Przypadkowo na trasie. W sumie to jest fajna rzecz. Pierwsza taka opuszczona stacja CPN to jest pod Gdańskiem, jaką zwiedziłem kiedyś. To wielka rewelka. Ja cię, CPN pusty, a teraz po drodze można znaleźć takich kilkanaście. Ale nie masz takiej rypieciarni, jak myślałem. Do pełna czy na gazie pan? Takie małe sobie coś. Z tyłu socjal będzie? Ja. Z tyłu są jeszcze pomieszczenia. Mhm. Toalety. Bingo. I mamy przybrożny bar. Ale już niestety bez browarów, bez hamburgerów, bez hot dogów. Mały, bo mały. A, Godzilla! Weź ludzi nie strasz. Byłeś na grzybach? Kulki rosną?
Szukałam,
No, nie odpowiadaj na pytanie.
szukałam.
No, Rudera raz dwa. Ale ciekawe. Znaczy ciekawe. Znalezione z łapanki, nie? To my jesteśmy ten szalikowcy, nie jesteś za Petrochemią czy za Orlenem? <laughs>